Hej, dzień dobry, witajcie na trzecim odcinku Zdrapmasów. Ja mam tutaj oczywiście przygotowaną gwiezdną kasę numer 3, to jest cała paczka. 3 kalendarze i dorzuciłam jeszcze tutaj zdrapki za 35 zł. Mam ekstra linię, mam maxi 500 tysięcy maxi cash, Zodiak, szczęśliwe linie i szybkie 50. A tutaj zacznę sobie od kalendarzy. Dziś okienko numer 3. Numer 19 kalendarza. Co tu się skrywa? A tu jest ciuchcia. Drugi to numer 14. Ach, to jest ten właśnie popsuty rękawica. I kalendarz z numerem 24. Tutaj skarpeta. <clears throat> Muszę to na bok. Szybkie 50 teraz z numerem 34 i szukam trzy takie same kwoty. Drugi raz stuwa, 52 zł. No i nawet dwójki nie dali, a tutaj sztabka. No to szczęśliwe linie, numer 74. Coś się wygięła. Banan i jabłuszko. Więc banan tu, tu jest jabłko. I tu jeszcze jabłko. <clears throat> Krab i cytryna. Tu jest krab, krab. I tu jeszcze cytryna. Ananas i słońce. Słońce, tu jest ananas. Dobra, to tyle. Pik i tęcza. Tutaj tęcza. No dobra. Biedronka i złoto.
Tutaj tylko kości i arbuz. Arbuz jest, tu też. Klucz pomarańcza. Tu. No i ach, tak skromnie dają gruszka i truskawka. No właśnie, nie ma wcale. Trefl i sakwa. Dzwon i serce. Serce, serce. Tutaj. Ojej. Kwiat i podkowa. No pięknie mnie załatwili. Nie ma nic. Dokładnie. No to teraz Zodiak. Zodiak mam z numerem 25. I gwiazda bądź księżyc. Poszukiwane. Mam teleskop, słońce. Może przez ten teleskop wypatrzę jakąś gwiazdę. Kompas, żółw, UFO, ziemia, naczynie, lira, jednorożec, miś. Coś wydaje mi się, że dzisiaj jest tutaj ciemno. Flaming, planeta, parasol, delfin, krab i kotwica. No to co? Dzisiaj nic nie będzie. Kontrole jakieś może. Tutaj mam różne. Kolejna zdrapka Maxi Cash numer 17. Więc pozdrawiam R. Mateusza. O, i 17 będę też szukać. 52, 16, 45 i 55. A u mnie 44, 42, 24, 49, 56, 41, 26 i 53, 13, 51, 33, 29 i 57. I na końcu 21, 22, 12 i 58. No, co się dzieje? Miało być tak pięknie. Dobra, ekstra linie. Zdrapka z numerem 11. No to zobaczmy tu. Słoń i czapka.
Tutaj słoń. No i to chyba tyle. Wiatrak i cytryna. Tutaj cytryna jest jeszcze. Cytryna. No wiatraka nie ma. Balony i korona. Tutaj kolejne balony. Wszystko. Gwiazda i piłka. To kolejny symbole do odkrycia. Mam i mam. Jeszcze gwiazda, piłka. Rolki i księżyc. Tutaj się księżyc znalazł. To rolki, księżyc. Tutaj. Tu jeszcze były balony. No dobrze, a dalej mam słońce i dzwon. No jest tutaj, tu. Dobra, słońce tutaj i dzwon. Kolejny, kolejny. Tutaj nic, tu jest słońce, dzwon. O, i tutaj aż 3 dzwonki. No dobrze, a dalej mam co? Arbuz i moneta. Jest moneta i arbuz. Tutaj moneta, tu, tu. Arbuz i tutaj arbuz. Teraz diament i tęcza. Tęcza, tęcza i jeszcze jedna. Okulary Biedronka. Przydałyby się lody. Mam okulary. Rower i parasol. Parasol jest tutaj, tu. I to wszystko. Leżak i popcorn.
Nie ma, nie ma, tutaj jest leżak. Dalej motyl i kwiat. Tu jest kwiat, motyl, motyl. I ostatnie dwa to klucz i podkowa. Klucz jest, ale podkowa też jest, ale tu nic nie dają. Niestety. I ostatnia ze zdrapek. Gwiezdna kasa, tak jak mówiłam, z numerem 3 dzisiaj, bo to jest z całej paczki. Podkowa, serce bądź napis, parasol, karo. Może teraz będzie lepiej widać. Śliwka, tref, planeta, pszczoła, klucz, burger, gitara, aparat, pizza, kwiat, dzwon, pies, kolczyki, łódź, muffin, nuta, pik, szalik i maska. No, szanse się kończą. Czyżby dzisiaj z zerem, a w bonusie mam wiśnie. No i dokładnie tak jest. G i jeszcze jakiś J. Niestety dziś na przygotowane zdrapki niestety nie udało się nic wydrapać. Więc mam co? 65 zł dzisiaj na minusie, no ale i tak czasem bywa, więc bawimy się dalej. Zapraszam Was na kolejne odcinki. I jeszcze w tym tygodniu będzie taki duży miks, ponieważ co niektórzy może wiedzą, co niektórzy nie, że mam urodziny, więc jeszcze w sobotę wleci spory miks zdrapek, właśnie taki odcinek urodzinowy, na który serdecznie zapraszam. Pa!